Dzień dobry, dzień drugi na Cisco Live w Barcelonie. Dzisiaj przede mną bardzo dużo sesji wykładowych, technicznych. A co dokładnie? No sprawdźmy razem.
Humans. WebEx is a tool to facilitate this communication.
Pretty much not only transforming the employee and customer experience, it changed how
Kilka sesji jest już za mną. Dzień rozpocząłem od sesji o nazwie Opening Keynote. Była to sesja taka bardzo marketingowa, ale w takiej dosyć przystępnej formie. Mowa była głównie o WebExie, DevNecie, a także współpracy Cisco z Microsoftem. Następnie uczestniczyłem w sesji technicznej odnośnie innowacji Cisco w dziedzinie wireless. Mowa była głównie o mm, kontrolerach i access pointach nowej serii Catalyst dziewięć tysięcy, a także o R F A S I C od firmy Cisco. Za chwilę będę leciał na lunch, a potem czeka mnie jeszcze krótka sesja techniczna odnośnie sieci Wi-Fi w środowisku samochodowym, czyli pewnie poniekąd standard osiemset dwa jedenaście P, ale to krótka sesja półgodzinna. Następnie, e, wydaje mi się najciekawszy, najciekawsza sesja dzisiejszego dnia, czyli usprawnienia odnośnie bezpieczeństwa sieci Wi-Fi. Mam nadzieję usłyszeć wiele ciekawych informacji na temat W P A trzy i realnych wdrożeń w przyszłości. Na koniec dnia projektowanie oraz wdrażanie sieci Wi-Fi pod względem lokalizacji urządzeń klienckich. Jak widzicie, dzień przede mną dosyć długi, bo kończę o osiemnastej trzydzieści. No w międzyczasie jeszcze parę ciekawych rzeczy na pewno się znajdzie. No to lecimy na lunch.
The smart pricing as well, have been looking at, um, you know, closely at what, what they ended up calling the driven hardware.
Because one of the things we ventured out for is how to fix open networks. So the question is, what's wrong with open networks? Now, this is use case driven, right? Open networks served a purpose. They were open to onboard devices. If you were typically doing some type of hotspot, and when I say hot, not Wi-Fi Alliance hotspot, but like a retail spot, like a coffee shop, and I was just trying to provide access to the network and not authenticate or secure anything, it's easy to stand up open networks, right?
Given, given where we come from, given some things that we discovered along the way, how do we approach wireless design overall? Now that we have the big picture of Cisco as a network, how about wireless specifically, especially in the R F space? What do we do? And then you need also, as part of that, identify what roadblocks are there. You know, do I have aesthetics to worry about? Do I have different architectural limitations? Do I have, you know, tall or short ceilings? Any, any number of things, both physical and non. Um, and sometimes it might even be individuals <laughs> that you encounter along the way.
No i koniec części oficjalnej wykładowej na dzisiaj. Jednak zrezygnowałem z tego wykładu ostatniego na temat lokalizacji użytkowników w sieci Wi-Fi i zamiast tego poszedłem na wykład opowiadający o tym, jak wygląda sieć Wi-Fi w biurach Cisco na całym świecie. Było warto. W każdym bądź razie też plus jest taki, że te nagrania z sesji Cisco Live za jakiś czas będą dostępne na stronie Cisco, a w tym momencie możecie już obejrzeć nagrania z poprzednich konferencji Cisco Live z poprzednich lat. No a teraz co? Czas na trochę relaksu i widzimy się ponownie jutro. Cześć!
Sorry, the Stig uh, is only good at driving. So before we're gonna start with the champagne, does anybody wanna see who the Stig actually was during the